Cześć, dzisiaj nagranie o zniewoleniu, a właściwie taki temat w oczekiwaniu jest zniewolenie. Dostałam rano wiadomość, która tak mnie trochę poruszyła emocjonalnie i odkryłam w sobie takie no, niekomfortowe uczucia. Zrobiłam sobie sama taką króciutką sesję i co się okazało? Ponieważ mam możliwość widzenia innych wcieleń, no właśnie, ktoś wierci, <laughs> to pokazało mi się to właściwe, z którego jak gdyby wywodziły się te moje nieciekawe uczucia. A co czułam? Czułam taki rodzaj zawiedzenia, smutek, taką pustą nadzieję, takie jakieś dziwne niespełnienie. I idąc po tych uczuciach, właśnie ukazało mi się to wcielenie, gdzie zobaczyłam dawne czasy, młodą parę, ładną kobietę, pięknie ubraną, z parasolką chroniącą przed słońcem i mężczyznę w takim fajnym kapeluszu. Kobieta była bardzo zapatrzona w tego mężczyznę, kochała go. Mężczyzna też ją lubił, ale on bardziej był mm, <laughs> zapatrzony w siebie. Potem widziałam jak gdyby dalszy ciąg tej historii, gdzie y, y, były oświadczyny, kobieta się cieszyła, przyjęła to, mężczyzna też. W sumie wszystko było dobrze. I potem jak gdyby następna klatka z tej historii, gdzie mężczyzna mm, spędzając czas z tą kobietą, coraz bardziej się zastanawiał i miał po prostu myśli dotyczące ich wspólnego życia, gdzie właściwie chyba to zaczęło mu się mało podobać. I następna jak gdyby klatka z tej ich historii, to mężczyzna gdzieś wyjeżdża, nie wiem, czy do jakiejś kolonii, po prostu gdzieś wyjeżdża sobie za granicę i zostawia tą młodą, piękną kobietę. I potem znowu następna klatka, gdzie ta kobieta czeka i czeka na niego. Jak gdyby jej całe życie jest w pewnym sensie takie zatrzymane, zamrożone, bo ona ciągle tkwi w tym oczekiwaniu.
I dlatego nazwałam to, że w oczekiwaniu jest zniewolenie, bo ona jak była cały czas, jakby była cały czas do niego przywiązana, no zaręczyny, więc myślała, że to dalej się rozwinie w kierunku małżeństwa, a ten jej narzeczony po prostu ją zostawił, jak gdyby zapomniał. Dochodziły do niej wieści, gdzie, gdzie ona wiedziała, że on nadal żyje, ma się dobrze, ale jak gdyby on ją zostawił, <clears throat> zapomniał o niej i nie zerwał, nie zerwał tych zaręczyn, tylko cały czas ją trzymał, jak gdyby w tej takiej y, dziwnej, właśnie pustej nadziei. I potem dalej co zobaczyłam, że ona przez resztę swojego życia <laughs> nadal na niego czekała. Ona czekała, ona nie żyła, ona każdą swoją myślą, każdego dnia była przy nim. Czyli oddała jak gdyby jemu całą swoją uwagę, całą swoją energię, zapominając o tym, że mogłaby zmienić to swoje życie, być może spotkać innego mężczyznę, który by, <laughs> który by ją widział, który byłby przy niej i zwróciłby na nią uwagę i mogłaby być szczęśliwa. Zapomniała o tym wszystkim i właściwie to jej życie tak przemknęło w tym oczekiwaniu. I mm, pokazały mi się tam też takie uczucia właśnie takiego rozczarowania. Zadawała sobie pytanie, co się stało, że on o niej zapomniał, że ją zostawił, co ona zrobiła źle. I szereg takich właśnie uczuć z tych związanych. Więc ponieważ to była <laughs> moja sesja dla mnie samej, uwolniłam te uczucia, przetrans- przetransformowałam je, uwolniłam programy. I myślę, że dobrze to mi